A gdyby się tak poddać wiedzy, wiedzy szkolnej, przyjść do szkoły i zainteresować się, co w tej szkole się dzieje. Oczywiście na lekcjach, no bo co się dzieje poza lekcjami, no to każdy się interesuje. A ja takie mam pytanie, czy ktoś się interesuje tym, co się dzieje na lekcjach? Dajcie znać w komentarzu, czy interesuje Was to, co się dzieje na lekcjach. Bo to jest interesujące dla mnie. <laughs> A więc załóżmy, że przychodzicie i Was interesuje to, co dzieje się na lekcji i zaczynacie słuchać. No i teraz mam drugie pytanie. Czy jesteście w stanie się w lekcję wciągnąć, jak Was coś zainteresuje? Czy bierzecie w niej udział? Czy fizycznie jesteście tylko, czy też jakoby psychicznie i duchowo, i umysłowo, i świadomościowo też? Czy to się uda? Czy to jest w ogóle możliwe? Dajcie mi znać, bo ja bym chciała to wiedzieć. Czy zdarzyło Wam się przyjść na lekcję i się tą lekcją zająć? Nie rozmowami, nie telefonem, nie jedzeniem, nie dziobaniem, nie niszczeniem ławki, nie tupaniem, nie obrażaniem kogoś i tak dalej, i tak dalej, i tak. Lekcją, treściami. Czy Wam się zdarzyło? Dajcie znać w komentarzu. Na razie.